Ale wiadomo, żeby się nie zmarnowało, no to zawsze tak. No to no, przecież tu jest tego tyle, że się da najeść, także wiecie, no. Dobra, wystarczy tych dobroci. Dobroci od cioci. O, jesteście już, no dzień dobry, dzień dobry, no to wasza ukochana cioteczka. No i co, no i dzisiaj ciotka przejmuje kuchnię Lidla, no bo słuchajcie, wystartuje nowy format, będą nowi goście, ale tym razem bez naszych ukochanych kucharzy, bez Kingi, bez Pawła, bez Karola. Także kochani, słuchajcie, no cóż mnie tutaj dzisiaj będzie czekało, co będę gotowała, no to sama nie wiem, ale wiecie, tak... O, słyszycie, to chyba listonosz z emeryturką. O, ile tutaj kopert, o matko, no którą wybrać, no to jest ta niespodzianka w końcu. Ene, due, rabe, rabe, bocian połknął wielką żabę, raz, dwa, trzy, dziś z cioteczką gotujesz ty środkowa. <laughs> No to pokaż, kotku, co masz w środku. Aha, no to ci okularów nie założam, wiecie co, ja to jestem naprawdę, no, aparatka, także co my tu mamy, co my tu mamy? <clears throat> Placki z kaszy gryczanej i cukinii. O, proszę ja ciebie, co? A to jest przepis Karola Skwarki. Znaczy Karola Okrasy, zawsze się mylę, zawsze się mylę. Także słuchajcie, no przepis ten macie już w linku w opisie. No i co? Idę do spiżarni. Ojej, jakie tutaj piękne zbiory. O matko, jak pięknie. Aż mnie kapcie spadły z wrażenia. No i to jest to, co powinno być w każdym domu. Proszę ja cię, ścierka na piekarniku. No to co? No i to gdzie jest ten, proszę ja cię, przepiśnik? I szukamy. Okej, cebula, cukinia, czosnek. No dobra, no to słuchajcie, no to chyba wszystko mamy. Cukinia, jest cebula. Co tam czosnek? O, jest czosnek, jest przygotowany, proszę ja cię, jajka. O, masz. A czemu ta klamka nie działa, co? A, <laughs> wiecie, no człowiek to się uczy całe życie, jak głupi umiera. No. Są jajka, dobrze, dobrze. Co tam jeszcze było? Kasza gryczana. Mamy tutaj, proszę ja cię, olej, pietruszka jest. Ja pietruszkę sama przywiozłam, no na działce, tak, tak, tak. I olej rzepakowy. A wyobraź sobie, ja nie wiem, co to jest za moda, naprawdę, w zasadzie mam działkę, no i za tym płotem rośnie pole, proszę ja cię, rzepaku. Matko, no dej ta spokój, no przecież tyle tych młodych dziewczyn tam staje, pozuje, no co one nigdy żółtego koloru nie wiedziała, a idź naprawdę. Pieprz, proszek do pieczenia, sól, a jeszcze śmietana, dobrze, śmietana jeszcze, tak? Patrzcie już, żem się nauczyła. A, no, o jest, 18, to <laughs> prawie tyle, na ile ja lat wyglądam. <laughs> No także tak. Kaszę gryczaną gotujemy aż do rozgotowania. No to co, kaszę gryczaną tutaj mamy, proszę ja ciebie. Ile tego? 100 gram. Ile to ma? Ja nie wiem, daj ta spokój. A jedna torebka ma 100 gram. O dobra, już się bałem, że po ziarenku będę. No to dobra, słuchajcie, woda się gotuje i hop! No to tak, dobrze, już się gotuje. I teraz trzeba posiekać cebulę, pietruszkę i jaja. Jaja trzeba posiekać, a dodać, posiekać do miski, no bo jak się kasza ugotuje, no to jest naprawdę po prostu, wiecie, no bo w moim przepiśniku to ja po swojemu zawsze piszę, a tutaj wiecie, no Karol Okrasa to jednak to ma inne słowotwórstwo, także wiecie, no dobrze, także proszę ja cię, słuchajcie, to ja sobie już tutaj odkroję tą Taką piętkę, można powiedzieć. No a w międzyczasie, bo ja tak się, wiecie, trochę rozgadam, to też tam proszę ja ciebie coś napiszcie, no bo co wasze ciotki gotowały, wiecie, no bo tutaj są, wiecie, przepisów mnóstwo, regionów pusto. Ja to jestem nauczona, że to tutaj, o, to wnętrze sobie tak troszeczkę wykrajam, bo one czasami gorzkawe. A wiecie, ja to do herbaty na przykład to tak ze 4, no z 5 łyżeczek cukru to sypię, żeby, wiecie, życie nie było gorzkie, no bo trzeba sobie jakoś osładzać, proszę ja ciebie. Ja tam w ogóle widziałam z tyłu, że jest taki ładny czajnik, także potem sobie, wiecie, jakąś kawkę zrobimy, ciasta, no może jakiego jeszcze się zdąży napiec, no to wiecie, ja to tak najbardziej z 2, 3 kopiastych łyżeczek lubię sobie, no kawkę, także o, ja się nie spieszę, co się napłaczę teraz, to się nie napłaczę już potem na telenoweli, jak leci wieczorem, tak? No to oczywiście. O, ja wam też powiem szczerze, że ja żem się troszeczkę tak, nie że rozczarowała, ale zszokowała. O, widzicie, już płaczę, bo ja żem myślała, że jak z tej koperty jakieś przepisy wylosuję, to tam będzie coś, co ja się tak bardzo dobrze znam na tym. No mówię po prostu. Piękna chwila, wzruszająca. O. Lecimy dalej. W międzyczasie kasza gryczana się już ugotowała i teraz to cebulkę trzeba dorzucić. No i teraz trzeba, proszę ja cię, zetrzeć ząbki czosnku. A wiecie, jak nas straszono, jak byliśmy mali. O matko, to już było tyle lat temu. Brali nasi rodzice, proszę cię, dwa ząbki, tak? I o, jestem wampirem. I po prostu przychodzili tak w nocy, dej ta spokój, no przecież pół dnia, północy się nie dało spać naprawdę, a prześcieradło mokre. Także słuchajcie, gdzie jest tarka, gdzie jest ta... O, jest, proszę cię, dobra. Mamy tareczkę. No to co, proszę cię, ząbki obrane, bez próchnicy. O, masz złej strony. No i co? Trzeba ładnie zetrzeć, proszę ja cię, tylko uwaga na paznokcie. Okej, mamy, proszę ja ciebie, starte i czosneczek bierzemy i dodajemy do naszej cebulki z kaszą gryczaną. Trzeba troszeczkę przemieszać, niech ten czosnek się, proszę ja ciebie, o, połączy z cebulą, z kaszą. I co my tutaj teraz ten trzeba wziąć? A jaja, no tak, no ale jaja, bym zapomniała po prostu. Także słuchajcie, są jajka, sieć, sieć, ładnie waruj. Dobrze. I rozbijamy jajeczko. O, masz, o, <laughs> wiecie, no i po co ta grawitacja? Powie, ciotka to jednak ma krzepę. Wiesz co, Karol? Karol, ty nie przyjeżdżaj, ciotka sobie da radę sama, także wiesz, tutaj ten, o, i drugie jajeczko, teraz lżej, teraz lżej. O, i proszę bardzo, cyk, pięknie. No a ja oczywiście do kuchni Lidla to przecież z pustymi rękoma nie przyjechałam. No jak, no bo przecież ja swoje pietruszki z działki przywiozłam. O, proszę bardzo, no to co, trzeba troszeczkę wziąć pietruszki i ściachamy i do placków dodamy. A co? I nawet jest tak w przepisie, proszę ja ciebie, także ładne te placki, takie kolorowe będą, wiecie, no w sumie to taka ja też taka ładna, kolorowa do tej kuchni przyjechałam, proszę ja ciebie. Także o, ciachamy, ciachamy, drobno. Pam, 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 pam. Ho, ho. Dobra, bierzemy i co? O, pietruszeczka. Cyk! Mamy cukinię, proszę ja cię, przekrajamy sobie. O, tutaj na pół. Tutaj też na pół. Tutaj sobie tą koronę, proszę ja cię, tak odkroimy, żeby nam nie przeszkadzała. Tu się tego pozbywamy. Trzeba teraz zetrzeć. Na grubych oczkach, najgrubsze oczka, do miseczki. I co? I ścieramy. O, piękny dźwięk, piękny dźwięk. Wiecie, jaki dźwięk mnie ostatnio zdenerwował? Matko Boska. Nastawiam sobie budzik, no żeby tak wstać, nie tak za późno, proszę ja ciebie, ale wiecie, no 6:10, żeby się wyspać ładnie, proszę ja ciebie, no bo wiecie, tu do sklepu, a co? Kosiarki od rana, kosiarki, po prostu, no koszą pod tym oknem, naprawdę, a to wiecie, no niby ładnie pachnie, ale co, człowiek zaraz kicha, a jak ludzie myją samochody, no to przecież cała trawa, wiecie, leci na to, że naprawdę, no ja wam powiem po prostu, a cóż, no co zrobisz, no co, oka nie wyjmiesz, oka nie wyjmiesz, tak, tak, także wiecie, co jest zawsze stresujące, jak zostaje taka resztka, to po prostu, a idź to po prostu, taka nić adrenaliny trochę, ale ja to, o, jak zostaje, to ja wrzucam, bo ja to się jednak, wiecie, boję. O, ja to płochliwa z natury jestem, no, no. I proszę bardzo, toć cukinia jest tak pięknie starta, że wiecie, a żem się tak zmachała naprawdę, a tu jest tak, wiecie, no trochę gorąco, no w końcu w kuchni, także wiecie, o, się odświeżyć trzeba trochę, ale się trochę, wiecie, roztrzepałam też, no to co? To musi być takie <laughs> małe, no w końcu, no co, no kamera, no to jak, no przecież, o. A jeszcze tyle ludzi mi na ręce nie patrzyło, jak żem gotowała, także dobra, słuchajcie, mamy cukinię, także dodajemy cukinię do naszej mieszaneczki, o, do pozostałych składników. O, i co, śmietanę teraz trzeba dodać. Także proszę bardzo, otwieramy śmietanę. Dobra, ale wiadomo, żeby się nie zmarnowało, no to zawsze tak. No to przecież tu jest tego tyle, że się da najeść, także wiecie, no. Dobra, wystarczy tych dobroci. Dobroci od cioci. No dobrze, dodajemy, proszę cię, śmietanę. O, cyk. Będzie tego. Trzeba jeszcze kminek. Proszę ja ciebie zetrzeć. I ile tego kmineczku? A, jedną łyżeczkę. No dobrze, no to szukamy teraz łyżeczki. Jest łyżeczka. O. Tararara. O. Ziarenka takie, wiecie, normalnie jak jakieś ziarenka smaku po prostu. I co my tu jeszcze mamy? Sól, szczypta soli, sól, sól, sól. O, jest dobra, raz, dwa. No taka szczypta, no wiecie, ciotka to ma duże palce, to tam więcej tej szczypty wchodzi. Proszek do pieczenia jeszcze, o tak, sypiemy, jak taki śnieg, nie? O matko, bo a te szyby skrobać, daj ta spokój po prostu. I co jeszcze? I pieprz czarny, pieprz, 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 jest pieprz, o. No, dobra, będzie tyle. Czy my żeśmy już wszystko dali? Patrzę, patrzę i myślę. Aha, no kminek przecież trzeba znaleźć, to naprawdę po prostu. Ja to jestem roztrzepana, roztrzepana po prostu, także o. Ładnie tutaj miętosimy, miętosimy. O, ale aromat, ale aromat. Słuchajcie, no te placki to chyba jednak będą takie, wiecie, naprawdę. No właśnie, a jeszcze zagwozdka, pytanie świata. No bo jak są placki ziemniaczane, no to co, ze śmietaną czy z cukrem? A, to też możecie tam mi podpowiadać, ja jestem ciekawa, co wy o tym myślicie. No dobra, słuchajcie, zetarte to wszystko.
Dobra, wsypane. A, jeszcze trochę zostało nawet. No dobrze, i co? I mąka. Ile tej mąki? 85 gram. A, no bo przecież magia. Sypiemy. Dobra, no i chyba mamy komplet. Mieszamy sobie. No wiecie, dobrze, że ciotka ma fartuch, <laughs> to się przynajmniej nie pobrudzi. Słuchajcie, także całą podstawę na placki mamy, no i co? No i nadejszła pora na smażenie, także proszę cię, bierzemy olej. Bo matko, u mnie to jest zawsze, wiecie, inaczej na tej kuchence, także co ja tu wcisnę, to zobacz, może to? O, masz. O, czekajcie, działa, dobra, nie za duży, nie za duży. Dobra, jest. Słuchajcie, trzeba nalać trochę oleju. No, myślę, że tyle będzie wystarczająco. Wydaje mi się, że tu można sobie, wiecie, robić po swojemu, czy duże placki ktoś woli, czy kilka mniejszych. Ja to wezmę sobie, o, tak na spróbowanie taką łychę. O, a, skwierczy, syczy dobrze. Formuje jakiś taki ładny wzorek, proszę ja ciebie. Może jakiego kwiatuszka? Nie, no nie, no to trzeba tak, o, pięknie. A tutaj zaczyna pachnieć, nie? Chyba tutaj pan operator tutaj, o, tak, tak, tak. No ładny ten kawaler, ładny taki. Także słuchajcie, biorę od razu kolejno, żeby nie tracić czasu. O, proszę bardzo, się ładnie układa. O, następny placuszek. No to teraz trzeba, wiecie, go obrócić, no bo co? No poopalał się z jednej strony, a teraz z drugiej się musi poopalać. No jak na słońcu, tak, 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 tak. Oczywiście, chociaż wiecie, ten zapomniał sobie kremu z filtrem, no wziąć tak, no bo to zawsze nosa trzeba posmarować, no bo co? O, będzie czerwony i pięknie się ładnie smaży. O, piękny, złocisty kolor, no naprawdę, no prawdziwe złoto. <laughs> No i nasze placki, słuchajcie, gotowe, także wyłączam palnik. I co? No i trzeba nałożyć na talerz, proszę bardzo. O, tutaj raz, dwa, trzy i cztery. O, proszę bardzo. Ja bym coś tutaj jeszcze dodała. A wiem, śmietana. O, ja to zawsze lubię śmietanę do placków. No to co, słuchajcie, mamy śmietanę i zrobimy sobie, no nie wiem, jak wolicie, kleksika na plackach, czy tak z boku. Co, może operator mi tutaj podpowie, jak ty wolisz? Jak na plackach są, tak? Tak? No to dajemy na placki. No, no, dobrze. Pierwszy dostaniesz, pierwszy dostaniesz. O, proszę bardzo. No takie chmurki można powiedzieć. Takie chmurki przyjaciółki. No, no. O, proszę bardzo. No, jak ciocia coś zrobi, no to przecież, no jak znalazł. No i zobaczcie, no i nasze pyszne gryczano-cukiniowe placuszki są gotowe, także Karol, <laughs> możesz być z cioci dumny. No to co? To jemy. Troszeczkę śmietany sobie weźmiemy. Ocie, Karol, a żeś wymyślił, naprawdę, wiesz co? Koniecznie musisz spróbować, dawaj to, dawaj to. Czekaj, o, proszę bardzo. Weź sobie tam sztućce, no, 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 no. No to co, jemy z ciocią, co? Ej, mogłam kompotu ugotować. Ty to pewnie będziesz głodny później, także sobie ciocia zapakuje, ciocia to, o, do słoiczka.
<laughs> Weźmiemy. A, no, trochę mi się nie zmieści, muszę ci odkroić tutaj ze skórki, dobrze? Dobrze, żeby się... To sobie tam na drogę weźmiesz w podróży sobie, proszę ja ciebie, o, przekąsisz placuszka. No, ty to jesteś naprawdę po prostu, no taki niegrzeczny ten placek. Ja nie wiem. O, dobra. Masz, proszę ja ciebie, będziesz miał, to się tam, wiesz, na jakiejś stacji zatrzymasz, dobra? No, weź, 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 weź. O, tak, no, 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 no. No, także moi drodzy, no jak ciotka coś ugotuje, a jak dała radę i ciotka, no to radę da przecież ktoś inny. Także słuchajcie, koniecznie napiszcie w komentarzach, kogo byście chcieli zobaczyć jako goście Kuchni Lidla. Także wiecie, o, patrzcie, ja już jestem taka pod wrażeniem, że normalnie mogę odlecieć na moich skrzydełkach. No, no, no. Koniecznie zasubskrybujcie kanał Kuchni Lidla. No i co? No i do zobaczenia. Także buziaczki od ciotki. Pa! <laughs>